Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie na moim kanale w dzisiejszym filmie i dziś będzie to Vlogmas. Dziś mamy 15 grudnia, czyli niedzielę. No i ja właśnie wstałam i teraz będę właśnie sprzątać u Lakusia. Pokażę Wam, jak nabrudził. Od razu tutaj ma swój domek, ten nowy, który właśnie był w ostatnim haulu zakupowym. Jeśli nie oglądaliście, to zapraszam oczywiście. Nie wpisałam jeszcze tutaj imienia takiego, ale postaram się to zrobić. I bardzo nam się dobrze sprawdza, więc Wam go polecamy. I nic się nie dzieje z tym okienkiem. Nic tutaj Lakuś nie próbuje jak na razie, nie wiem, wyjść z niego <laughs> albo coś takiego. Więc wszystko jest ok. Tutaj ma mostek swój, tam ma jeszcze szmateczkę. Tutaj ma jedzonko, hamak i swoją kulę smakule. No i tutaj paśnik i poidełko. I tutaj ma kolbę, ale ta kolba jest bezzbożowa, więc spokojnie. Nic nie musicie się przejmować. No i teraz będziemy sprzątać Lakusia. Właśnie wymieniłam żwirek na nowy. No i tak to wygląda. I teraz będę dawać świeżą matę. Ok, właśnie dałam nową matę, jak widzicie. Tak ona wygląda. Chyba już znacie tą matę, jeśli oglądacie mnie przez jakiś czas. No i tutaj jest domek. Oraz właśnie w środku jest Lakuś, którego niestety nie widać. Ale sobie tam siedzi. I tutaj jest mostek i jego hamaczek. Tam ta kolba bezzbożowa. To po prostu są granulki karmy takie po prostu przyczepione do patyczka, ale on to bardzo lubi. Jest bezzbożowa, nie jest kryjona miodem ani niczym, więc jest ok. No i właśnie teraz będę dawać mu sianko. Jak widać tutaj jeszcze jest. Dołożę trochę tutaj do tego dużego paśnika oraz dam do paśnika kuli. Właśnie umyłam miseczki. Jak widzicie, są czyściutkie. Teraz będziemy dawać do nich suchy pokarm, a następnie damy mokry. I tak wyglądają rzeczy, które dzisiaj dam Lakiemu do jedzenia. Pierwszą rzeczą jest to mieszanka warzywna, jako taki przysmak dzisiaj damy mu. Dalej damy mniszka lekarskiego z Tivo. Karmę bezzbożową Versega Cavia Complete. Tutaj połowę takiego plasterka suszonego jabłka z Herbal Petsu oraz kilka granulek karmy Brit, ponieważ ja stosuję teraz jako taki przysmak i raz na jakiś czas mu po prostu trochę daję i dam kilka takich granulek dzisiaj.
Dalej babka lancetowata Stevo. Ostatnio właśnie kupiłam nową, bo już mi się skończyła moja stara babka lancetowata. No i kupiłam nową. Właśnie chyba widzieliście w holu, jeśli oglądaliście. Oraz tutaj dam troszeczkę karmy Vessega Cavia Natur, również bezzbożową. Więc najpierw dam sobie karmę. Najpierw daję karmę Vessega Cavia Natur. Ok, tyle daję tej karmy. Tak, aby po prostu zakryła dno. Teraz karma Vessega Cavia Complete. I taką garstkę jej sypię i mieszam. Oraz jeszcze te granulki karmy Brit. Ok. I tak wygląda miseczka na karmę dzisiejsza takiego. Teraz damy na przysmaki miseczkę, czyli tą. I damy to jabłuszko, więc dam go sobie tak go. Teraz daję troszeczkę tej mieszanki warzywnej. O, tyle jakoś. Tyle daję tej mieszanki i tak wygląda miseczka dzisiejsza na śniadanie na przysmaki. I ostatnia miseczka, którą daję, to jest miseczka na zioła. No i damy sobie mniszka. Stevo. Ok, sypiemy. Tyle daję tego mniszka. Teraz babkę lancetowatą otworzymy. Ok. Tutaj to ułożę, bo babka lancetowata zawsze Stevo ma dosyć duże kawałki i trudno się ją wyciąga. O. No i tak wyglądają miseczki dzisiejsze na suchy pokarm Lakusia. Tutaj miseczka na karmę, na przysmaki oraz na zioła. Jeszcze tak się zdecydowałam, że dam Lakiemu jedną trawokulkę oraz kilka płatków groszku, no bo dawno nie dostawał, więc damy mu.
Ok, więc dajemy Lakusiowi jego jedzonko. On tutaj już czeka, jak widzicie. Najpierw ziółka. Ok, już sobie zjadę swoje ziółka. Teraz karma, tylko muszę go niestety przesunąć. Lakuś, uważaj. O, dobra. No i jeszcze na przysmaki miseczka. No i tak to wygląda. I na razie on będzie sobie to jadł, a na obiadek, czyli na drugie danie, dostanie świeże warzywa. Jakąś może zieleninę. Jak będzie natka pietruszki, to też mu dam. Teraz właśnie będę moim ptaszkom dawać ziarna oraz takie kulki tłuszczowe. I pamiętajcie o tym, żeby dokarmiać w zimę ptaki, które zimują w Polsce, ponieważ niestety w zimę nie mają gdzie znaleźć jedzenia, dlatego trzeba im pomóc. I w sklepach możecie znaleźć takie różne mieszanki. Ja właśnie kupiłam. Tutaj mam takie ziarenka oraz tutaj mam te kulki. I teraz pokażę Wam, jak właśnie daję im jedzonko. Ok, właśnie dałam im tutaj do karmnika jedzenie. Hejka wszystkim! Odzywam się do Was jakiś czas później. I ja właśnie będę sprzątać Lakiemu, bo jak widzicie, no już nabrudził. Jak mogliście zauważyć, dziś rano właśnie dałam też ptaszkom jeść, ponieważ już się skończyło, bo ja dokarmiam ptaki zimą zawsze. I właśnie zauważyłam rano, że już zjadły, więc im dosypałam jedzonka. I właśnie dałam Lakusiowi również taką gałązkę do obgryzania, jak widzicie. No i będziemy musieli posprzątać, jak widzicie, zjadł wszystkie ziółka, które mu dałam. Tyle zostało. Karma jeszcze jest oraz przysmaków też jest jeszcze troszkę, więc dosypiemy ziół. Damy jakiś przysmak. Również też dostał jakiś czas temu ogórka.
Bo teraz właśnie dużo osób pisało mi, żebym podawała ogórka samego, no bo jednak to jest lepiej, tam jak się podaje ogórka razem z innymi warzywami, to wtedy to traci witaminę C, dlatego staram się jednak podawać tak jak mogę osobno. No i teraz właśnie będę sprzątać, bo jak widzicie, no dużo kupek jest, tutaj właśnie jest miseczka po ogórku, no więc sprzątamy. Cześć wszystkim! Więc właśnie będzie to już ostatnia część tego vlogmasa. Jak widzicie, ja już posprzątałam jeszcze raz na noc Lakusiowi. Lakuś aktualnie siedzi sobie tutaj w hamaczku. Jest tak słodko, widzicie? Sobie siedzi.
I jak widzicie też jakiś czas temu, kilka dni temu obcięłam mu pazurki, bo już miał też dłuższe, więc możecie zobaczyć, że ma takie ładne już pazurki, ale nie wiem, czy przypadkiem jeszcze w tym miesiącu mu nie obetnę. On sobie, jak widzicie, już leży, bo już przymyka oczka i już idzie spać. Zobaczcie. No więc tak słodko sobie tutaj śpi. A i chciałam Wam pokazać, że tutaj nakleiłam również taką jedną jeszcze sobie naklejkę na klatkę takiego pieska świątecznego. No i tutaj są te naklejki żelowe. Więc ja już tak wszystko mam tutaj posprzątane w klatce. I na koniec dnia otworzymy sobie kalendarz adwentowy. Więc najpierw numer 15. I tutaj mamy tego kalendarza z takimi kosmetykami. I tutaj właśnie mamy 15, więc sobie otwieramy. Trudno jest dosyć to otworzyć. O, tutaj akurat szybciutko. No i tutaj mamy taką konturówkę chyba do ust. W takim kolorze różowym, takim malinowym. No taka kredyczka do ust, konturówka. A też chciałam Wam pokazać, że w numerze 13 był taki puder duży. To było takie duże okienko tutaj. Zobaczcie, jakie to było wielkie. Taki puder był. No a właśnie dzisiaj mieliśmy taką konturówkę do ust. I na ręce wygląda ona właśnie tak. Ok, czas na kalendarz adwentowy Lindt. Jak widzicie, tak mało zostało okienek. Już naprawdę to tak szybko leci, słuchajcie, dopiero był początek grudnia. Naprawdę tak szybko leci. Musicie napisać mi w komentarzu, jeśli dotrwaliście do tego momentu, czy właśnie Wam też tak szybko ten czas leci. O, i mamy tutaj tego misia. Ja bardzo go lubię, bo on jest bardzo dobry. Taki świąteczny misiu, jak widzicie. Więc bardzo fajnie. A i jeszcze pokażę Wam numer 16, jak wygląda. I możecie wnioskować, co tutaj będzie. Możecie mi teraz napisać w komentarzu, jak obstawiacie, co tutaj będzie w tym okienku. Czy cukierek, czy misiu, czy te kuleczki Lindt. Możecie obstawiać. I jeszcze kalendarz adwentowy Lakusia. I trzynastkę mamy tutaj. I mamy taką karmę, ponieważ właśnie nie otwierałam przez ostatnie 2 dni kalendarza adwentowego Lakusia, no bo dostał właśnie ostatnio dużo przysmaków i dlatego chciałam otworzyć Wam razem z Wami to 13, 14, 15 okienko. Więc tutaj mamy karmę Versegę Cavia Natur. Tutaj w 14 mamy Granulowaną lucernę oraz trawokulkę. I jeszcze liście brzozy, z tego co mi się wydaje, albo mieszankę właśnie kory, coś takiego. I tutaj mamy 15. Oczywiście nie będę mu dawać na raz. Jutro mu dam, ale właśnie pomyślałam, że otworzę razem z wami, bo nie miałam ostatnio czasu. Miałam tyle sprawdzianów, słuchajcie, że naprawdę. Dobra, no i tutaj mamy skrzyp polny. Właśnie dzisiaj Laki dostał skrzyp polny oraz jednego dropsa marchewkowego bezzbożowego z Joter Farm. Więc bardzo fajnie. Więc to na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że filmik Wam się spodobał i że zostawicie oczywiście dla nas łapkę w górę oraz subskrypcję na naszym kanale, jeśli jeszcze tego nie robicie. No i oczywiście możecie napisać w komentarzu, co chcecie, abym zrobiła w kolejnym vlogmasie. I właśnie ostatnio też osoby poprosiły mnie dwie o pozdrowienie, więc pozdrawiam Maję oraz szkołę numer 8 ze Skibniewa oraz Arbuzik i Ty Gamer. Nie wiem, czy to dobrze przeczytałam. Jeśli nie, to bardzo przepraszam. Jeśli chcecie być pozdrowieni w kolejnym odcinku, to napiszcie mi w komentarzu, że chcecie być pozdrowieni i ja Was pozdrowię. Więc do następnego odcinka. Pa, pa!